Wtedy, kiedy właśnie mieszkała tam moja rodzina. Więc jutro mam nadzieję, że uda mi się to zobaczyć w Archiwum Państwowym w Poznaniu. No i co jeszcze? Chciałam Państwu opowiedzieć historię właśnie odnalezienia tych moich przodków. Jeden z moich przodków, Jan Nowaczyk, urodził się w Przecławku. Tam założył rodzinę i potem do właśnie tego Jana Nowaczyka mieliśmy doprowadzony właśnie wywód przodków mojej rodziny Nowaczyków. No i potem przez 3 lata nie mogłam w ogóle znaleźć, skąd on się tam wziął, skąd byli jego rodzice, gdzie urodzili się jego rodzice, gdzie zawarli ślub. I w końcu Krystian Ortel mi poradził, że też właśnie za pomocą tych wszystkich internetowych list dyskusyjnych i forum, że powinnam sprawdzić Nieczajno, bo ojciec chrzestny mojego praprapradziadka pochodził z Nieczajny, który była jedna parafia obok, czyli Objezierze. No i okazało się, że w Objezierzu znalazłam 3 następne pokolenia wstecz. Nowaczyków, najpierw Nowaczyków, a potem parę Nowaków jeszcze. No bo tam ksiądz zapisywał nazwiska. 3 lata mi to zajęło. Może po prostu nie myślałam zbyt szybko, może powinnam była to kombinować.
Małgosiu, a może by się Krystian przedstawił, bo wiem, że jest tu z nami.
To jest Krystian?
Prawdopodobnie.
Nareszcie! Ja tylko znam to dziecinne zdjęcie. No trochę od tego zdjęcia. No właśnie, Krystian mi powiedział, nawet nie wiedziałam, że tu siedzisz. Naprawdę nie wiedziałam, że tu siedzisz. No więc właśnie dzięki Krystianowi po 3 latach główkowania, które on wykonał w ciągu 3 sekund, okazało się, że właśnie ta moja rodzina stamtąd pochodzi. No i zaczęłam się znajdować znowu na wesoło, znaczy na poważnie genealogią na początku tego roku, po paroletniej przerwie. No i wpisałam sobie moich Nowaczyków tak dla sprawdzenia Poznań Projekt. W ciągu 40 sekund minęło. No i tutaj napisałam tak trochę, żeby co jest większą frajdą. Szukanie tego przez 3 lata za pomocą właśnie osób, które mówiłam, pomagają bezinteresownie, czy poszukiwanie samemu, wymyślanie różnych hipotez, które potem trzeba sprawdzić, których też wiele wymyśliłam, które do tej pory się nie sprawdziły, czy też właśnie wyszukiwanie za pomocą tych wielkich wyszukiwarek. Jeszcze nie wiem, co jest lepsze. Jak na razie mam frajdę, robiąc obie rzeczy i nie opowiadam się ani za jedną, ani za drugą. Po prostu to jest takie po prostu, żeby się zastanowić. Co jeszcze? No i o danych w publikacjach. Od niedawna znalazłam właśnie książkę Lubońscy Powstańcy Wielkopolscy, która została wydana dzięki działaniom forum, nie wiem, nie pamiętam teraz dokładnie nazwy, forum właśnie z Lubonia. I chyba mam dalej tutaj.
Nie. Forum Lubońskie, Stowarzyszenie Kulturalno-Oświatowe Forum Lubońskie, mam napisane. No i właśnie tak znalazłam, po pierwsze znalazłam tą książkę na stronie WTG, to po pierwsze, bo na stronie WTG jest indeks podany. No i potem kupiłam sobie książkę i tam znalazłam dane właśnie o moim dziadku i o jego bracie, którzy oboje byli powstańcami wielkopolskimi. No i tutaj muszę powiedzieć, że trochę koło się zamknęło, bo w bibliografii do tego biogramu mojego dziadka podana jako źródło jest moja książka. <laughs> Czyli nie dowiedziałam się zbyt wielu nowych rzeczy, ale gdybym o tym nie wiedziała przedtem, gdyby ktoś inny, nie wiem, zresztą. No i jeszcze niedawno, i nie wiem, czy jest tutaj pani Jola, która mi wysłała niedawno maila na temat mojego pradziadka. Niedawno zupełnie dostałam na WTG maila, że w Głosie Wielkopolskim znalazła potwierdzenie legendy rodzinnej. Legenda rodzinna była, że mój pradziadek przesiedział w więzieniu niemieckim 3 dni za odmówienie rozmowy czy składania zeznań w języku niemieckim, bo był Polakiem we wrześniu. A sobie, a tak, on był taki dobry tego, on zawsze opowiadał bajki i tego, co on mówił. No i okazało się, że w Głosie Wielkopolskim z 1902 albo 3 roku, mam to w mailu, jest notatka, że włodarz Jakub Nowaczyk z Kaźmierza został skazany na 3 dni więzienia za odmowę rozmowy w języku niemieckim w sądzie gdzieś tam. Więc muszę to znaleźć. I to dosłownie też dostałam jeszcze, jak już byłam w Polsce tutaj. I co jeszcze? No i przynależność do miejscowych towarzystw genealogicznych. Najpierw było Towarzystwo Genealogiczno-Heraldyczne czy Heraldyczno-Genealogiczne, które za bardzo, jak Państwo z pewnością wiecie, nie podchodzi mi, bo po prostu nie jestem heraldyczna. No i potem po promocji książki w 2005 roku raptem się okazało, że wszyscy przyjechali, wszyscy się strasznie byli bardzo zadowoleni, że się spotkali na żywo, a nie tylko w internecie. No i od tej daty, wydaje mi się, od tego spotkania było jakby katalizatorem właśnie powstania wielu tych lokalnych, miejscowych towarzystw genealogicznych. Należy do Małopolskiego, które zostało zawiązane podczas mojej wizyty tam też na promocji książki w październiku 2005 roku. Należę do tego, no właśnie, no oczywiście WTG, bo bym zapomniała, nie żartuję. No i Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Horynieckiej, które nieoficjalnie działa od 2 lat, a właśnie 2 tygodnie temu byłam na pierwszym oficjalnym spotkaniu, które będzie się teraz, które się będą odbywały teraz co miesiąc, właśnie od tego spotkania. No i wiele osób, które poznałam osobiście albo jeszcze nadal jeszcze internetowo i którzy zajmują się właśnie propagowaniem swoich małych ojczyzn, historii, genealogii i tu właśnie ta praca społeczna jest tak bardzo potrzebna nam, genealogom, jeżeli chcemy odnaleźć jakieś dane o naszych rodzinach. I to wszystko. Czyli nie mam już co zazdrościć Amerykanom, my już nie mamy co nikomu zazdrościć, ani na Zachodzie, ani w Ameryce Północnej, ani nic, bo my mamy tak samo, jak i nie lepiej. Dziękuję.
Tak, za chwileczkę. Dziękuję Ci, Małgosiu, bardzo za bardzo ciekawą, interesującą prelekcję. Mam nadzieję, że Twoje przyjazdy do Polski są potrzebne, bo jak już sama zauważyłaś, jak przyjeżdżasz, to coś znajdujesz, więc ja myślę, że te samoloty z Toronto do Polski to będą częściej teraz latały. <laughs> Czy z Hamilton. Dzień sypie niespodziankami. Bardzo mi miło, że możemy poznać naprawdę, naprawdę wybitną osobowość genealogiczną. Pan Krystian, czy Krystian, jeżeli pozwolisz, mieszka we Francji, ale <clears throat> jego wkład w naszą wiedzę i jego pomoc jest nieoceniona. Naprawdę bez wielkiej przesady mogę powiedzieć, że mamy tutaj wybitnego przedstawiciela genealogii. Także się bardzo cieszę, że możemy się poznać osobiście. To zapraszam na kawę i coś słodkiego, a potem tak za 15-20 minut przejdziemy się pieszo, to jest około kilometra polną drogą. Jeżeli ktoś da radę, to proszę bardzo pieszo, jak nie, to może podjechać, bo Magda musi jechać, także zaprowadzisz i tam do tej pasieki, nazwijmy to, nie?
Nie, to musi jechać.
A potem wrócimy jeszcze tutaj, także zapraszam.